Dzień dobry moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku omówimy skłony dzień dobry na uda i pośladki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, skłony dzień dobry jest to ćwiczenie, które angażuje do pracy tylne części uda, czyli grupę kulszowo-goleniową składającą się z takich mięśni jak dwugłowe, półścięgniste, półbłoniaste oraz wzmocni mięśnie pośladkowe, czyli wasz tyłek i prostowniki grzbietu, czyli plecy. Także brzuch tutaj solidnie popracuje, pełniąc rolę stabilizatora tułowia i ochraniając kręgosłup przed nadmiernym wygięciem, zgięciem czy też przeprostowaniem się. Jest to ćwiczenie, które powinno znaleźć się w planach treningowych osób, które chcą poprawić zarówno pośladki, tylne części uda, jak i oczywiście plecy. Ale przestrzegam tutaj przed nakładaniem na siebie ciężaru, jeżeli jeszcze nigdy nie robiliście tego ćwiczenia. Najpierw warto byłoby zacząć od ruchu zgięcia i wyprostu bioder z ciężarem własnego ciała. I wiem, że to brzmi dziwnie, że jak można robić to ćwiczenie bez ciężaru, ale chodzi tu o to, żeby po prostu nauczyć się aktywacji odpowiednich mięśni, które mają działać w tym ćwiczeniu i przede wszystkim wyczuć odpowiednią technikę, tak żeby nie narazić się na kontuzję, kiedy ta sztanga już wyląduje na naszym karku. Także pamiętajcie, nigdy nie śpieszcie się z nakładaniem na siebie jakichś kilogramów, jeżeli nie jesteście jeszcze pewni swojej techniki. Także zaprezentuję Wam wersję, jak poprawnie przyjąć odpowiednią pozycję w skłonach dzień dobry. Zacznijmy od tego, że Wasze nogi powinny być ustawione nieco szerzej niż biodra. Warto również byłoby zrotować kości udowe w strony zewnętrzne, czyli dokonać tak zwanej rotacji zewnętrznej w biodrach, co już na wstępie zmusi nasze pośladki do wykonania większej pracy. Dodatkowo zewnętrzne, tylne części uda również będą pracowały mocniej. Teraz tak, mocno wbijając stopy w ziemię, pracujemy tak naprawdę tylko stawem biodrowym. Kolana lekko zgięte, ale w trakcie pochylania się tułowiem do dołu nie zginamy ich już bardziej. I teraz tak, spinamy brzuch, plecy cały czas proste i wypychając biodra do tyłu, czyli wykonując tak zwane zgięcie, pochylamy tułów do dołu, Maksymalnie do kąta prostego, głowa przedłużeniem kręgosłupa, bach, ściskamy pośladki, blokujemy je. Bez tego ruchu nie będziecie mogli cieszyć się dobrą aktywacją mięśni pupy. Także pośladki się rozciągają, kiedy wypychamy biodra do tyłu, pośladki spinają się, kiedy jesteśmy wyprostowani na górze. Wyprostowani, a nie przeprostowani. Także o tym trzeba pamiętać. I jeszcze raz, tu zblokowani, schodzimy do dołu, proste cały czas plecy, rozciągnięcie, bach! Także tutaj fantastycznie aktywujemy pośladki. Moi drodzy, jeśli poprawnie wykonaliście skłony dzień dobry bez obciążenia, możecie oczywiście pokusić się o dodanie dodatkowego ciężaru, na przykład w postaci sztangi. I tutaj kluczowe będzie jej ułożenie na naszym grzbiecie. Sztanga powinna być ułożona w górnej części łopatek, na pewno nie na karku, ani odcinku szyjnym kręgosłupa, ponieważ grozi to przeciążeniami, a w dalszym etapie kontuzjami. Tutaj chcemy się skupić na tym, aby zabezpieczyć grzbiet i wykonać pracę głównie w stawie biodrowym. Także zaprezentujmy wersję ze sztangą. I tutaj znowu mamy mocno wbite stopy, pięty w podłogę, rotacja zewnętrzna, proste plecy, zblokowany grzbiet, wypchnięta klatka piersiowa. Bierzemy wdech nosem i schodzimy do dołu ciężarem, utrzymując cały czas naturalną krzywiznę kręgosłupa. Bach! Tutaj spinamy mięśnie pośladkowe. I jeszcze raz schodzimy. Bach! I pamiętajcie, żeby w trakcie ćwiczenia nie zginać już dalej stawów kolanowych. One są lekko zgięte, ale w trakcie pochylania tułowia nie zginają się jeszcze bardziej, bo chcemy utrzymać tutaj napięcie, głównie w grupie kulszowo-goleniowej, gdzie kiedy schodzicie do dołu, powinniście czuć z tyłu rozciąganie tylnych części uda. No i jeszcze raz może pokażmy poprawną wersję tego ćwiczenia. Wdychamy powietrze. Bach! I tutaj koniecznie ściskamy mięśnie pośladkowe. Moi drodzy, i oczywiście jakich błędów powinniśmy się tutaj wystrzegać? Przede wszystkim nieodpowiedniego ułożenia sztangi, jak już wspominałem wcześniej, czyli na szyi, na odcinku tutaj szyjnym kręgosłupa. To będzie straszny błąd, który grozi kontuzją. Ja nawet nie powinienem tego pokazywać, bo może mi się coś stanie, ale dobra, pokażę Wam. No tutaj sztanga po prostu oporuje nam mocno na kark i nie jest to ćwiczenie na pośladki, tylko na urwanie głowy, także tego nie robimy. Kolejna sprawa to przeprost w stawie biodrowym zamiast wyprostu, czyli tu jeszcze jest ok, jak schodzimy, Ale tu jest duży błąd, bo zamiast dopinać pośladki, będziemy wyginać nienaturalnie odcinek lędźwiowy kręgosłupa i oczywiście powodować silne e, przeciążenia. Także tak, nie dopinamy mięśni pośladkowych, tylko pozycja prosta, ciało w jednej linii. Kolejna sprawa to za wąski rozstaw nóg, który niestety tutaj sprawia, że tracimy jakby stabilizację w stawie biodrowym i zamiast skupić się na pracy pośladkami, niestety musimy tutaj utrzymać sztangę, żeby nie przechylić się na boki. I oczywiście za szybkie wykonanie tego ćwiczenia również będzie błędem, ponieważ schodząc do dołu powinniśmy tutaj kontrolować ruch i tutaj bach dopinać, a jak zrobimy to tak, to niestety sztanga może nam zaraz zlecieć. Poza tym nie wyczujemy tutaj odpowiednio naszej stabilizacji, jeszcze polecimy do dołu. Kolejna sprawa to niestabilne ułożenie stóp, czyli jeżeli w trakcie pochylania się odrywacie pięty i przenosicie ciężar działania ćwiczenia na stopy zamiast na staw biodrowy. Tego nie robimy, moi drodzy, także trzeba do ćwiczeń podejść z głową. Pamiętajcie, poprawna technika to klucz, jeśli chodzi o efekty. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał Wam pomógł. Oznaczajcie się do celu z pasją, ćwiczcie razem z nami, bądźmy skuteczni, ćwiczmy z głową, trenujmy pośladki najlepiej na polskim YouTubie. Do celu z pasją, cześć!